Zapomniałem powiedzieć o tym, że jak ja mam jakieś uwagi, jeśli chodzi o przyszłość wsi polskiej teraz. Więc ja z kontaktu ze wsią zauważyłem, że grozi no tej kieleckiej wsi nastąpiło wyludnienie. Po prostu wieś, z której ja pochodzę, a której monografię napisałem, przed wojną miała 350 ludzi, mieszkańców. W tej chwili ma 120 i jeszcze po prostu ale jedna rzecz jest, ciekawe zjawisko zachodzą. Wieś staje się miastem w pewnym stopniu. Miasto. Ziemia już jest po prostu nieszanowana. Ugory, melioracja, tutaj pan dyrektor wspomniał, bardzo słuszną, jak najbardziej słuszna uwaga. Zostało włożone sporo wysiłków ludzkiej pracy i pieniędzy w meliorację. Ta melioracja już jest nie do uratowania. Wszystko już, i to nie tylko w Kieleckim, ale widzę, że tu na Mazowszu tak samo. Wielkie obszary, które podmokłe były, zostały w pewnym stopniu użytkowane, a w tej chwili z powrotem to, co było. Nie ma, nie, i tego się już nie uratuje. Ale jest jedna rzecz. Zauważyłem, że na wsi wracają ludzie emeryci, naukowcy nawet. Na mojej wsi na przykład wraca pracownik naukowy, chyba, nie wiem, czy z pana uczelni, czy z innej. No, po prostu chce sobie tam jeszcze popracować, pożyć. To oni podniosą w pewnym stopniu, tacy ludzie podniosą troszeczkę kulturę. Inna rzecz jeszcze jest jedna, że jaka możliwość jeszcze rozwoju wsi, kultury wsi? Tworzenie stowarzyszeń. Stowarzyszenia, które otrzymują pieniążki z Unii i próbują działać wszechstronnie, nie tylko gospodarczo, ale również kultura, pod względem kultury. I tu jest, wydaje mi się, przyszłość w pewnym stopniu, przynajmniej dla części wsi, ale to będzie, jeżeli w jednej wsi, w gminie takie towarzystwo zacznie działać, to będzie rzutować na pozostałe. I w ten sposób, i wtedy, jeżeli będzie taka kultura, po prostu taka działalność kulturalna i nie tylko gospodarcza, to będzie ściągać więcej ludzi z miasta na wieś. Dziękuję bardzo.